Cześć kochani, witam Was dzisiaj na przeglądzie. W Sinsay jest dużo nowości damskich, męskich, dziecięcych, no i też oczywiście dekoracje do domu świątecznej, nie tylko, także zapraszam. Oczywiście, jeżeli lubicie Sinsay i lubicie moje przeglądy, to zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Te spodnie kosztują 50 zł. Tutaj z tyłu mamy jeszcze też takie brązowe. Brązowe dostaniecie w cenie, zaraz Wam powiem, już tutaj szukam sobie, 50 zł. Kolejną taką fajną nowością są jeszcze takie spodnie, które są czarne, na dole są szerokie i na wysokości gdzieś mniej więcej kolan mają jeszcze takie kieszenie. Cena takich spodni to 70 zł. Natomiast tutaj z tej strony mamy spodnie dostępne w kolorze takiego beżu, które mają bardzo ładne, zobaczcie tutaj guziki z przodu, takie w kolorze złotym. One się bardzo fajnie komponują z tym kolorem i te spodnie aktualnie są przecenione. Cena tych spodni to 36 zł. Tuż obok dostępny jest taki bardzo fajny szary żakiet. I ten żakiet dostępny jest za 90 zł. Z kreacji sylwestrowych znajdziecie takie też ciekawe żakiety za 120 zł, ale takie mocno błyszczące. Słuchajcie, dosłownie jak na jakiś występ. I tuż obok jest dostępna taka szara spódnica, choć dość krótka, za 40 zł. I do tego za 3 dyszki możecie sobie dobrać taką torebkę. Z takich bardziej sylwestrowych rzeczy jeszcze dostępny jest na przykład taki sweter, który kosztuje tylko 30 zł. Natomiast dalej coś w kolorze takiej pięknej, śnieżnej bieli. I cena tego swetra to 34 zł. Kolejną fajną nowością są jeszcze takie swetry, które z tyłu mają wiązanie na kokardkę, kosztują 60 zł, dostępne są w kolorze czarnym i też białym. Z nowości świątecznych dostępne są takie domki, które wyglądają jak z piernika, polane lukrem za 30 zł. Pingwinek, zobaczcie, jaki jest słodki, kosztuje 20 zł. Taka fajna dekoracja. Natomiast tuż obok dostępne są jeszcze takie małe świeczki, na przykład z naklejką dziadka do orzechów, kosztują 4 zł.
Z nowości świątecznych dostaniecie też takie ciekawe zestawy bombek za 30 zł. No i jeszcze taką fajną czerwoną skrzynkę na listy. Cena tej skrzynki to 30 zł. Tuż obok dostępne są takie skrzynki, zobaczcie, złote, takie klatki jakby za 26 zł i takie dekoracje w postaci choinki za 13. Natomiast poniżej dostępne są też takie, zobaczcie, małe zawieszki bombki, takiego misia w butach za 13 zł za cały zestaw oraz też na przykład dostępne są takie, które możecie same sobie pomalować bądź dać swoim dzieciom lub wnukom do stworzenia takiej własnoręcznej dekoracji. Zestawy są w cenie 13 zł. Tutaj zobaczcie, jakie wielkie wieże. Po prostu są przeduże, aż boję się wziąć do ręki. Cena takiej wieży to 80 zł, ale naprawdę są przepiękne. Tuż obok dostępny jest taki renifer, który posiada światełka LEDowe. No i obok renifera stoją świeczki w postaci domków. Bardzo ciekawe, aż szkoda je szczerze mówiąc odpalać. 13 zł. Panowie, misie za 16 zł. No i to z dekoracji świątecznych w sumie tyle. Tutaj Wam jeszcze chcę pokazać kilka nowości dla dzieci, na przykład sukienkę za 30 zł, bądź bardzo ładny taki ala kaszmirowy, mięciutki sweterek za 40 zł. Tuż obok mamy taką długą tunikę, zobaczcie, też fajnie wygląda. Cena tej tuniki to 50 zł. Na dole taka granatowa, elegancka sukienka. Cena tej sukienki to 30 zł. Mamy też dostępną oczywiście taką w kolorze czerwonym, tylko troszkę z innym kołnierzykiem, kosztuje 26 zł. No i tutaj jeszcze coś znowu w granacie za 3 dyszki. Z damskich rzeczy dostępne są też takie torebki w kolorze beżowym, na przykład za 50 zł.
Ale tak jak widzicie na dole są dostępne też w czarnym kolorze, no i różnego rodzaju opaski, taka z perełkami na przykład, taka z takiego baranka, z takiej wełny raczej i tutaj takie jeszcze plecione, wszystkie za 15 zł. Natomiast tak jak obiecałam, buty, tutaj mamy takie fajne botki lakierowane za 130 zł, no i tutaj na przykład zamszowe. Jeżeli nie lubicie lakieru, bo ja na przykład się boję często, że się porysuję, to te są dostępne w cenie 60 zł. I tutaj mamy jeszcze też glany w cenie 130 zł. Lecimy dalej. Chciałam Wam jeszcze pokazać różnego rodzaju szale. Tutaj mamy jeszcze plecak na przykład za 36 zł, bądź taki fajny, ciekawe serduszka. Tutaj mamy jeszcze chusty, zobaczcie, które są w różnych kolorach. Bardzo fajne są te kawowe na przykład. Wszystkie te chusty są w cenie 30 zł. Ta na przykład w kolorze takiej kawy latte albo połączenie takiej bieli z szarością też w sumie bardzo ładne. Tutaj dostępne są też koszule w kropki za 36 zł oraz zobaczcie, taka ciekawa w takie po prostu motylki za 36 zł. Ok, lecimy dalej jeszcze na męskie rzeczy. Tu mamy na przykład swetry za 40 zł, takie w kolorze kawowym, no i coś też w kolorze szarości za 50 zł. Tutaj macie jeszcze też taki szary, to jest nowość, on jest troszkę grubszy. Cena tego swetra to 60 zł i obok jest dostępny taki w kolorze zieleni. On jest taki ale kaszmirowy. Ten materiał jest taki bardzo delikatny, kosztuje 60 zł. Przejdźmy jeszcze na spodnie. 60 zł. Tutaj są jeszcze czarne. Wszystkie to są takie, wiecie, joggery dostępne w cenie też 60 zł. Tutaj kolejne również za 6 dyszek, czyli w sumie wynika z tego, że wszystkie są praktycznie w tej samej cenie. Na koniec jeszcze kilka dekoracji do domu. Bardzo fajne poszewki za 10 zł na poduszki, 40 na 40. Tutaj takie z poliestru różowe za 9 zł, tutaj za 10 na przykład.
Tutaj coś takiego bardziej świątecznego jeszcze i te są dostępne za 10 zł. A ta jest też bardzo ładna w takie niebieskie liście i one są w zasadzie wszystkie w tych samych cenach, bo tu za 10 zł, jedynie ta w kolorze tego różu jest przeceniona na 6. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki wielkie za przegląd. Do zobaczenia. Hej.